Hej, witam na kanale Surreaktor, a to jest druga część tego filmu, który jest drugą częścią tego filmu. Więc w sumie jest to druga część drugiej części, czyli prawie czwarta, ale uznajemy, że trzecia. Miłego seansu. Na grupie Surreakcja spytałem, jakie według was są zjawiska, na które przydałyby się słowa. Sylwia proponuje, gdy chce się coś powiedzieć, ale nie wie się jak zacząć. Myślę, że ponownie jak z tym powrót dowrót, nie musimy tutaj wymyślać koniecznie jednego słowa, możemy to nazwać zacięcie na zaczęcie. Chciałem jakoś zagadać, ale miałem zacięcie na zaczęcie. Kolejna osoba proponuje, facet prowadzący samochód to kierowca, a kobieta? Rzeczywiście nie istnieje jedno proste określenie na kobietę kierowcę, mimo że jest to dziwne, ponieważ jest sprawca sprawczyni, jest wykładowca wykładowczyni, ale już nie ma kierowca kierowczyni. Jeżeli chcecie mówić kierowczyni, to mówcie byle nie przy polonistach. Poloniści za coś takiego urwą głowę, ale jeżeli akurat polonisty nie ma w pobliżu, mówcie kierowczyni. Aczkolwiek zwracam uwagę, że na przykład mówienie kierowca taksówki jechała szybko jest poprawne. Kierowca zrobiła, kierowca podjechała, to są poprawne formy. Dalej jest pytanie o żeńską formę gamera. No myślę tutaj gamerka po prostu, no bo co innego. Gamerina, gamerynka. Wydaje mi się, że gamerka brzmi po prostu najlepiej. I tak nie pozbędziemy się tego członu gay. Gamer? Proszę się wyrażać bardziej kulturalnie. Homoseksualista mer. Dalej osoba pisze, dla porównania kobieta może pracować jako kosmetyczka, a facet? No rzeczywiście, kobieta kosmetyczka, a facet? Kosmetyk? Nie, brzmi strasznie. Kosmetyczek brzmi jeszcze gorzej. Proponuję po prostu kosmetykarz. Jakub pisze, jestem kosmetykiem. O, jakiej marki? No to dalej. Agata pyta, jest strach na wróble, a na inne ptaki? Wiesz, ta kukła człowieka, która ma odstraszać ptaszyska, to po prostu strach. A to, że na wróble, to po prostu na wróble. Jeżeli twój strach ma odstraszać szpaki, to jest to strach na szpaki. Możesz nawet postawić stracha na ludzi, choć najczęściej mówi się na niego pies. Dalej Agata również pyta o kierowcę w żeńskiej formie, a Melka śpieszy na pomoc i proponuje kierownica. Agata pyta również o żeński odpowiednik słowa miś. Misia, miśka, misica. Andrzej pyta o żeńską formę blacharza. No bo przecież nie blachara, co nie? Jest też pytanie o dekarza. No można by tutaj powiedzieć o blacharka, dekarka, ale problem w tym, że blacharka czy dekarka są to zwyczajowe w tym zawodzie, czy raczej tych zawodach, określenia na te właśnie zawody. Na przykład zajmuję się blacharką, czyli blacharstwem. Zajmuję się dekarką, czyli jestem dekarzem. Swoją drogą poznałem śmieszne słowo, cieśla zajmuje się ciesielką.
Ciesielka fajnie brzmi według mnie. Pewnym rozwiązaniem byłoby mówienie blacharynka czy dekarynka. Chociaż to też nie brzmi zbyt dobrze, trochę jak katarynka, ale może bardziej przez analogię do pogodynki. Dalej pytanie o słowa takie jak deadline czy feedback. Nie rozumiem do końca, jaki jest problem z deadline'em, przecież to jest po prostu termin. Ja rozumiem, że deadline brzmi fajniej, ponieważ to jest, wiesz, deadline, martwa linia, linia śmierci. Brzmi tak bardziej dramatycznie niż termin, ale jaka jest różnica między deadline'em a terminem? Może mi ktoś to wyjaśni, bo ja naprawdę nie wiem. Feedback, czyli informacja zwrotna. Na przykład feedback od twoich klientów, ich reakcja. Skoro feedback to informacja zwrotna, to proponuję infowrót. Info, które powraca. Infowrót. Co prawda jest tylko w połowie słowiańskie, ale myślę, że chyba pasuje. Dalej Magdalena pyta, że jest Menel, ale co z biedną kobietą na ulicy? Menelica? Pani Menel? Jake Pancho odpisuje Julietta. Nieironicznie myślę, że Julietta to najlepsza propozycja. Dalej Daniel podsyła nam linka. Jest to link do filmiku Mediacraft właśnie o temacie słów, które nie da się przetłumaczyć. Słowa, które istnieją w innych językach, ale nie mają swoich odpowiedników w języku polskim. My mieliśmy tutaj takich parę, ale większość zjawisk jednak ja lub wy, głównie wy w tym odcinku, wy wymyśliliście. W każdym razie obejrzałem ten filmik, jest całkiem fajny, będzie do niego link. Tylko że jest tam takie jedno słowo, komorebi z języka japońskiego, które oznacza snopy światła pomiędzy drzewami w lesie. I właśnie nam pan na tym filmiku mówi, że, że nie ma na to w języku polskim słowa. I tutaj muszę się bardzo nie zgodzić, ponieważ dokładnie na to zjawisko, na snopy światła, tak prześwitujące pomiędzy drzewami w lesie, istnieje polskie słowo i jest to śreżoga. Fakt, jest to mało używane słowo, ale jest. Jednocześnie śreżoga może też oznaczać te fale zawirowania rzeczywistości nad rozgrzanym asfaltem. Jestem pewien, że na pewno spotkaliście się z tym zjawiskiem. To właśnie była śreżoga. Poza tym w tymże filmiku Mediacraft pojawiają się dwa słowa, które omówiliśmy i to było właśnie tsundoku, które przetłumaczyliśmy jako ksiąg ciąg, oraz schadenfreude, na które wymyśliliśmy peszek cieszek. Kolejne zjawisko proponowane przez Jakuba, brak ochoty na nic nie robienie. Daniel proponuje nadpobudliwość lub nuda. No nie do końca, Danielu, nadpobudliwość jest to pewne zachowanie, a nie intencja. Ponieważ mówimy tutaj o intencji, czyli intencji takiej, żeby coś robić, żeby nie nie robić, tylko żeby coś robić. Jest też tutaj propozycja, że brak ochoty na nic nie robienie to nuda. Nuda jest blisko znaczna marazmowi i to, że się nudzimy, niekoniecznie znaczy, że chcemy coś robić. Często tak, ale nuda często jest rodzajem pewnego zastoju.
Nuda może się też pojawiać wtedy, kiedy coś robimy. Na przykład słuchamy kogoś, kto jest strasznie nudny. Więc żadne z tych słów nie oddaje tak naprawdę idealnie tego, czym jest brak ochoty na nic nie robienie. Słowo, które ja tutaj proponuję, to biernowstręt, czyli wstręt do bierności. Na przykład, o stary, powiem ci, że ciągle muszę coś robić, mam biernowstręt. Gosia proponuje, kiedy chcesz powiedzieć nauczycielowi, że nie rozumiesz zadania, ale sam nie wiesz, czego dokładnie nie rozumiesz. Czyli nie rozumiemy, ale sami nie wiemy, czego nie rozumiemy. Wiem, że nic nie wiem, to powiedział Sokrates. Z początku pomyślałem, że można wziąć imię Sokrates i zrobić z tego czasownik sokracić. Ale szybko się skapłem, że sokracić, wymawiane sakracić, to po rosyjsku skrócić. Więc to by było troszeczkę dziwne. Można też mówić sokratesić, ale to znowu jest zbyt długie. No to może po prostu sokrać. Ja sokram, ty sokrasz, oni sokrają. Na przykład, o proszę pana, chciałabym o coś spytać, ale sokram. Sokrates? Chyba raczej sok z kaktusa? Konstancja pyta, czy ją pozdrowię. Pozdrawiam Konstancję. Pozdrawiam też wszystkie osoby, które miałem pozdrowić, ale nigdy ich nie pozdrowiłem, bo jestem wredny. Zwłaszcza pozdrawiam chomika Mixera. Ja jako jedyny zasłużył. Amelka pyta o sytuację, kiedy klon cię goni. Kiedy klon cię goni, to jest to kloni goni. Na przykład, wracając do sklepu, załatwiłem jednego klona, ale nagle z krzaków wyskoczyło kolejne dziesięć. No i zrobiło się małe kloni goni. Szymon pyta, kiedy nie możesz znaleźć odpowiedzi na swoje pytanie. A teraz, żeby było ironicznie, nie odpowiem ci na to pytanie. Maciek pyta, the smell smells smelly. Jak można to fajnie dać na polski?
Do you smell it? That smell. The kind of smelly smell. A smelly smell that smells smelly.
To pytanie jest bardziej do wesołej twórczości tłumaczy Macedzie. Myślę, że pewnym rozwiązaniem będzie zerknięcie na to, jak w polskiej wersji SpongeBoba przetłumaczono to zdanie.
Też to czujesz? Ten zapach, ten cuchnący zapach, cuchnący zapach, który cuchnie cuchnąco.
Jako ciekawostkę powiem, że to był pierwszy odcinek SpongeBoba. Odcinek, w którym SpongeBob przyszedł do pracy, w tłustym krabie. Niestety polskie tłumaczenie nie wydaje mi się zbyt ciekawe, ale w sumie co tu innego dać. Smród śmierdzi smrodem, woń woni wonią, zapaszek zapaszkuje zapaszkiem. Agnieszka proponuje zjawisko, gdy kot na tobie usiadł i nie możesz się ruszyć. Osobiście nie mam kota, ale wielu moich znajomych ma koty i często mówią właśnie o tej sytuacji. Kiedy kot na tobie usiądzie, tylko człowiek bez serca by go zrzucił. Konstancja proponuje kociogniot. Czemu nie? Kociogniot. Spoko. Mam kociogniot, czyli kot usiadł mi na kolanach i teraz nie mogę wstać. Andrzej pisze, uczucie, kiedy ktoś zaiwanił mi ciastko i nie chce oddać. Mordbob.
Mordbob kanciastostopy. Ola pisze, kiedy kłamiesz, mówiąc, że kłamiesz. Kłamcepcja. Połączenie słowa kłamca i incepcja. Kłamcepcja. Daniel pyta o jakiś polski odpowiednik słowa spoiler, czyli informacja na temat przebiegu fabuły filmu lub książki, która kompletnie zniszczyła ci seans lub lekturę. Myślałem, myślałem, nie wymyśliłem nic, co brzmiałoby dobrze. Psowacz, psuj, psujka? Wam zostawiam wymyślenie, jak po polsku możemy powiedzieć spoiler. Krzysztof pyta o żeńską formę słowa sędzia i jest to sędzina. Tak, takie słowo istnieje, jest to sędzina. I jeszcze korzystając z waszej uwagi, chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Chodzi o te żeńskie formy zawodów. Ja absolutnie nie mam nic przeciwko wprowadzaniu tych żeńskich form zawodów, natomiast nie cierpię słów takich jak psycholożka, biolożka, socjolożka. One brzmią absolutnie strasznie. Nie wiem, czy wiecie, co to jest locha. Locha to jest dorosła samica świni lub dorosła samica dzika. Czyli w tym momencie jak locha, no to lożka. Lożka, mała samica świni, lożka, mała samica dzika. I w tym momencie psycholożka brzmi jak mała samica dzika z chorobą psychiczną. Dlatego nie lubię żeńskich nazw zawodów zakończonych na lożka. Może można by to rozwiązać, wprowadzając końcówkę ini, psychologini. Co prawda nikt tak nie mówi, psychologini brzmi w ogóle jak pseudonim artystyczny magika, takiego co robi sztuczki na przyjęciach dla dzieci. No ale po prostu jak słyszę psycholożka, naprawdę, feminizujcie sobie wszystkie zawody jakie chcecie, ale nie mówcie psycholożka. No to ja już kończę, proponujcie o czym robić filmiki, wasze propozycje mogą być głupie. Staram się ogólnie na kanale utrzymywać balans pomiędzy mądrymi i głupimi filmikami. Myślę, że oba elementy są nam, ludziom, potrzebne.